Kucykowa tęcza, kopytko.
Kopytko.
Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić przeszkodę dla koni schleich. Będą nam potrzebne dwie rolki papier- od papieru toaletowego i patyczki. Jeden patyczek bierzemy i wiercimy dziurę mocno i na drugiej tak samo równo. Z pozostałymi tak samo robimy. Tak wygląda gotowa przeszkoda i można zrobić pisakami, jak ktoś by chciał to ozdobić. My ozdobimy, w następnym filmiku pokażemy, jak się ozdabia. No to teraz Wam pokażemy, jak pomalować drążki od przeszkody. Patyczki trzeba wyjąć, znaczy się stojaki, nie drążki, bo drążki też można pomalować. Ale drążki to będą już chyba w następnych filmikach. Tak, będzie, bo będzie potem jak zrobić kantar. To mamy niebieski pisak, obojętnie jaki możecie sobie, ale ja wybrałam sobie niebieski i różowy. Jedna będzie w niebieskie paski, a druga będzie w różowe paski. Robimy sobie paski. Nie muszą być od linijki, ale jak ktoś chce, to mogą być od linijki. Ja wolę właśnie takie krzywe, żeby były ładniejsze wzorki. Tak robimy do końca. Tak wygląda właśnie pomalowane wyglądają stojaki. Drążki będą w następnym filmiku i kantary będą do tego. Dwa kantary jak będzie zrobić. Kucykowa tęcza!
Kopytko.
Kopytko!